Daniel. To jest mój trzeci film, ogólnie z Daniel Animals, więc zaczynajmy. Ogólnie kameruje mnie mój kolega z klasy Oliwier, mój współpracownik e, właśnie na YouTubie. Teraz się pojawi, a ja wezmę kamerę. O, przepraszam za takie dźwięki.
Hej widzowie! Jestem na kanale Daniel Animals i jestem kamerzystą Daniela.
Dobrze, to już właśnie teraz ja będę już o kręcić.
Tak, teraz ja będę nagrywał. Teraz Daniel mówi.
Tu jest skolopendra, czy inaczej skolo. Właśnie teraz ją znaleźć to jest, wiecie, po prostu ciężko, więc zaczekajcie. Trzeba się tu odsunąć. Ja sobie usiądę przy moim krzesełku. Pyk, otwieramy to. Teraz trzeba ją znaleźć. Może wlazła pod kamień, a może nie. Gdzie ona jest? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Wlazłaś pod kamień, widzę cię. Wiecie, bo ja boję się ręką dotknąć, bo jak to mnie uszczypnie, to będzie niemały problem. To się kryje strasznie. Tu widać wija drzewnego na polskie. Tu właśnie jest wij. Tak będzie przez chwilę właśnie na kadrze. I ja bym już prze... S T A. W krótkiej przerwie witamy się, bo tu mamy problem techniczny, bo jakiś robak se postanowił, pojawiam ją z lasu i był w tym miejscu i zaczął tu chodzić, a my nie chcemy żadnych pasożytów ani innych takich rzeczy. Tu jest ona i trzeba zamykać, bo wychodzi. Wiecie, to już jest po aktualizacji skolopendry. Przejdźmy do aktualizacji pająków. Mm. Mm. Tu jest kątnik domowy. Nie chcę otwierać, bo to pudełko jest tak ciężko otworzyć, że nie wiem, macie sobie pojęcia. On robi takie fajne pajęczyny, więc tu też jest fajnie. I tyle mogę powiedzieć o tym.
To też już po aktualizacji. Tu jest... Nie wiem jaki gatunek, bo nie jestem specem od polskich gatunków pająków. Mhm. Nie wiem, możecie dać znać w komentarzach, jaki to jest pająk. Wiem, że to będzie samica. To mogę powiedzieć. Mhm. Tu jest... To wiem, to jest piwlicz piwniczny. Robi sobie bardzo fajne pajęczyny, to mi się podoba. Bo ja lubię pająki, co bardzo pajęczynują. Tu widać, że zrobił kłodę taką, zapajęczynował całą. Tutaj krzaczki pozapajęczynował. No co ja mam o tym pająku powiedzieć? No już chyba nic. No on już nic. Przejdźmy do ostatniego. Też nie wiem, co to jest, ale wiem, przynajmniej jak wy widzicie, to są barwy białe. Tego pająka jest biały. Od korpus ma biały, więc nie wiem. Powiem wam, co to jest za gatunek. Też napiszcie w komentarzach. Jak ktoś chce, komuś się zechce, przypnę serduszko. Więc napiszcie w komentarzu. To ludzie, na razie. Nara ludzie! Z tej strony Daniel, z aktualizacji o mrówek. Przepraszam, że mnie nie widać, bo nagrywam tu sam. Bo jest straszna, bardzo fajna rzecz. Jak widzicie, Camponotus herculeanus rodzi. Widzieliście, jak robi się to? Tu ma jajeczka właśnie z tej aktualizacji. Rodzi, rodzi. Tam jest spokój. Więc na ludziska.